Cześć! Od 3 lat nagrywamy dla Was filmy dotyczące stosowania nawozów potasowych w takim terminie jesienno-zimowym. No i przekonujemy Was do tego, że warto te nawozy wysiać wcześniej, czyli właśnie w listopadzie, w grudniu, a nie w styczniu, w lutym albo nie daj Boże w marcu. Dlaczego? No bo faktycznie nie chodzi nam o to, żeby tylko nawóz rozsiać, ale żeby on się przemieścił w głąb profilu glebowego, żeby rośliny mogły go pobrać. I tutaj w sytuacji takich składników jak potas, magnez i siarka jest kilka ważnych elementów, na które trzeba zwrócić uwagę, o których trzeba pamiętać. I o tym jest ten film z naszym ekspertem, panem profesorem Witoldem Szczepaniakiem. Zachęcam Was do odsłuchania całości, w szczególności wtedy, jeżeli boicie się, że na przykład to zbyt wczesne podanie nawozów potasowych czy magnezowych może tak naprawdę nie być dla Waszych roślin korzystne. W większości przypadków będzie, nie ma się co bać, ale warto o pewnych aspektach po prostu pamiętać. Subskrybujcie kanał e-pole, jeżeli chcecie więcej takich treści i napiszcie proszę w komentarzu, jakie jest Wasze podejście do właśnie nawożenia potasem. Czy dzielicie dawki na dawkę przesiewną i dawkę taką zimową, czy podajecie całość tego składnika przed siewem, czy to rzepaku, czy zbóż. Miłego oglądania. Jakie jest zagrożenie podania takiej soli potasowej, korn-kali czy kizerytu, powiedzmy teraz, pod koniec listopada czy na początku grudnia?
Co by się musiało wydarzyć, żeby te straty wystąpiły? No mianowicie musiałaby być ściana wody.
I to większa niż 2 lata temu.
Tych opadów jest na tyle mało, że te nawozy potasowe przykładowo w wielu regionach Polski słabo się rozpuszczały, które były aplikowane właśnie w lutym.
A czy potas podany właśnie w takim terminie jak teraz, on może jeszcze też w jakiś sposób poprawiać i zimotrwałość tego rzepaku?
W kompleksie sorpcyjnym będzie nadmiar potasu w stosunku do magnezu. Bo takie badania tutaj bardzo często do mnie docierają. Boję się tego podejścia, bo to, że jest za mało magnezu w tym kompleksie sorpcyjnym, nie oznacza, że jest za dużo potasu
Panie profesorze, dziękuję za to, że spotykamy się po raz kolejny, a dzisiaj nie porozmawiamy wcale o azocie, bo nasi widzowie są przyzwyczajeni, że zawsze ten azot jest. Dzisiaj porozmawiamy o potasie, o magnezie, może trochę o siarce, ale też w kontekście uzupełnienia tych ważnych makroelementów już może na jesień.
w kontekście gospodarki azotem.
Dokładnie, to też, ale właśnie nie zawsze ludzie też te kropki łączą, więc warto to powiedzieć. Panie profesorze, jakie jest zagrożenie podania takiej soli potasowej, korn-kali czy kizerytu, powiedzmy teraz, pod koniec listopada czy na początku grudnia, no a nie w tym lutym, do czego byliśmy przyzwyczajeni do tej pory?
Powiem tak, zagrożenie zawsze może tutaj wystąpić, bo nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jakie będą warunki pogodowe. I teraz kiedy ewentualnie takie zagrożenie wynikające ze strat tutaj może wystąpić. Jeśli patrzymy na magnez, jeśli patrzymy na siarkę, jeśli patrzymy na potas, to mówimy tutaj o jednym anionie, czyli anionie siarczanowym SO4 2-, który na przykład jest w kizerycie czy nawozach potasowych z siarką. I mówimy o dwóch kationach, które są wiązane przez kompleks sorpcyjny, czyli o potasie i o magnezie. Czyli jeśli byśmy mieli tutaj rozważyć potencjalne straty, które mogą wystąpić na przykład w wyniku wymywania, to w tym przypadku zdecydowanie w większym stopniu będą one dotyczyły siarki, w mniejszym stopniu będą dotyczyły zarówno potasu, jak i magnezu, który, tak jak wspomniałem, te dwa składniki są wiązane przez kompleks sorpcyjny, ale trzeba też pamiętać, kiedy się spotykamy. Jeśli mówimy o tym terminie końcówki listopada, początek grudnia, to już jesteśmy na tyle późno, że już część tego półrocza zimowego, kiedy są zwiększone potencjalne straty w wyniku wymywania, jest poza nami. Półrocze zimowe to jest od października do marca włącznie, czyli praktycznie 2 miesiące są za nami. I teraz jeśli patrzymy z tego punktu widzenia, co by się musiało wydarzyć, żeby te straty w pierwszej kolejności siarczanów, a w dalszej kolejności właśnie tych dwóch wspomnianych kationów, czyli magnezu czy potasu wystąpiły, no mianowicie musiałaby być ściana wody.
Mhm. I to większa niż 2 lata temu chyba.
I to większa niż 2 lata temu, gdzie w tym okresie od października do początku lutego mieliśmy ponad 300, a w niektórych regionach było ponad 400 mm opadu. Jeśli patrzymy tutaj na teren Wielkopolski, gdzie pracuję, to było ponad 2/3 często opadów w tych kilku miesiącach całorocznych, więc teraz z tego punktu widzenia naprawdę by te opady musiały być skumulowane i w krótkim okresie czasu. I wtedy w tych stanowiskach bardziej lżejszych, gdzie mamy gleby lekkie, gdzie w podglebiu nie mamy gliny, no to tamte przemywanie mogłoby wystąpić i te straty mogłyby tutaj też wystąpić, ale też warto zwrócić uwagę, że jeśli patrzymy na gleby lekkie, to one są w stanie zgromadzić ponad 200 mm opadu do głębokości 1 metra. Tak standardowa taka wartość się pojawia. W glebie średniej często to jest prawie 300 mm, a gleby ciężkie, te najbardziej takie zwięzłe, ilaste, pylaste, one są w stanie zgromadzić nawet ponad 400 mm opadu. Czyli patrząc z tego punktu widzenia, nie tylko patrzymy na ilość wody i okres, w którym ta woda się pojawi, ale też musimy jeszcze patrzeć na te możliwości wiązania tej wody w glebie. No i z drugiej strony też na warunki pogodowe, bo jeśli te rośliny nadal będą wegetowały, to nadal jest transpiracja. Oczywiście późną jesienią, czy to będzie listopad, czy to będzie grudzień, to już nie jest te tempo tutaj wzrostu, co chociażby we wrześniu czy w październiku. Woda, jeśli ta gleba z jednej strony jeszcze jest częściowo ogrzana, to w jednej stronie idzie w dół, a później przez roślinę też jest nadal wytranspirowywana, także to nie jest tylko jednokierunkowy ruch. Tym niemniej w tym półroczu zimowym, o którym wspomniałem, to przyjmuje się, że te procesy przemywania dominują nad tymi procesami parowania, stąd też te zagrożenia wymycia jest większe. Natomiast jeśli mówimy o potencjalnych stratach magnezu czy potasu, no to tutaj ta kategoria agronomiczna ma jeszcze większe znaczenie. Dlaczego? No bo tak jak wspomniałem, te dwa składniki są wiązane przez kompleks sorpcyjny i gleba będzie bardziej zwięzła, im będzie wyższa kategoria agronomiczna, tym ten kompleks sorpcyjny jest większy, tym zawartość w próchnicy jest większa. Z jednej strony mamy większą pojemność wodną, a z drugiej strony mamy większy kompleks, który wiąże nam te kationy.
Kompleks też. Czyli większy magazyn trochę.
Większymi siłami one są wiązane i tak łatwo nie są puszczane w dół razem z wodą, więc te niebezpieczeństwo jest nieporównywalnie mniejsze. Co z tego wynika? Generalnie możemy powiedzieć, że jeśli w tym terminie, który jesteśmy, to jest więcej zysków i to już niezależnie od kategorii agronomicznej niż tych potencjalnych zagrożeń, które mogą wystąpić, bo
I pytanie właśnie, jakie to są te korzyści?
jakie to są korzyści? No korzyści są takie, że tak jak w ostatnim odcinku mówiliśmy o przemieszczaniu azotu w głąb gleby, żeby ta większa pula korzeni mogła ten azot dostarczać wczesną wiosną i to jest ten warunek efektywnego odżywienia tym głównym składnikiem pokarmowym. To samo dotyczy każdego innego składnika pokarmowego. I teraz oczywiście bardziej mobilna jest siarka, czyli tej wody po nawożeniu potrzebujemy mniej, żeby ten składnik został wmyty w głąb gleby, żeby nie tylko te górne korzenie pobierały siarkę, ale też te korzenie, które znajdują się na tej głębokości 15, 20 czy 30 centymetrów i to warunkuje później większą efektywność, jak tu wspomniałem na wstępie, nawożenia azotem. Przy potasie i magnezie potrzebujemy więcej tych opadów, bo to są składniki o mniejszej mobilności, tym niemniej zaliczane są do składników mobilnych, ale bardzo często właśnie już w tym okresie czy grudnia, czy stycznia, czy lutego, czego doświadczyliśmy w minionym sezonie, no tych opadów jest na tyle mało, że te nawozy potasowe przykładowo w wielu regionach Polski słabo się rozpuszczały, które były aplikowane właśnie w lutym, a gdzie żeby ten potas z tych nawozów był głębiej wmyty, przynajmniej na tą głębokość kilkunastu czy kilkudziesięciu centymetrów. Bardzo często ta ilość wody była zbyt mała, żeby ten proces przemywania efektywnie występował. I co jest ważne, jeśli patrzymy przykładowo na dynamikę, bo jesteśmy na tle pola rzepaku, dynamikę akumulacji przez rzepak potasu, to warto mieć na uwadze to, że o ile azot powinien być akumulowany do kwitnienia w ilości co najmniej 70, a najlepiej powyżej 70-80%, to taki potas powinien do kwitnienia być zakumulowany nawet powyżej 90%, czyli zdecydowana większość potasu powinna trafić właśnie do tego okresu kwitnienia. A co się z tym wiąże? Tak naprawdę Mamy raptem czasami 6, czasami 8, czasami 10 tygodni od wznowienia wegetacji. I teraz każde opóźnienie czy rozpuszczenia tych nawozów, które są aplikowane wczesną wiosną, czy przemieszczenia tych składników, które stosujemy w tych nawozach potasowych, czy w nawozach magnezowych, no skutkuje tym, że nie jesteśmy w stanie tutaj tego modelu akumulacji zrealizować, a co się z tym wiąże? Wtedy tracimy z jednej strony na efektywności wykorzystania azotu, ale też tracimy na produktywności wody, czyli tego głównego czynnika, który w Polsce w ostatnich latach ogranicza nam plon.
A czy potas podany właśnie w takim terminie jak teraz, on może jeszcze też w jakiś sposób poprawiać i zimotrwałość tego rzepaku, wpływać na te procesy?
Powiem tak, potas zalicza się do tych składników, który właśnie zwiększa ilość cukru w soku komórkowym i zagęszcza ten sok komórkowy, co korzystnie wpływa tutaj na przygotowanie roślin do zimy, ale żeby to mogło się odbyć, to te nawożenie, które teraz przeprowadzimy, no powinno być jeszcze częściowo skonsumowane przez te rośliny, czy to mówimy o rzepaku, czy będziemy mówili o zbożach, czyli innymi słowy nawozy muszą się rozpuścić, składniki muszą zostać wmyte w kierunku systemu korzeniowego i wtedy ta roślina jest w stanie go pobrać z gleby i włączyć ten składnik w metabolizm.
Mhm. Panie profesorze, tak się zastanawiam też, bo często jeżeli chodzi o scenariusze z potasem, to są dwa. Albo dajemy całą dawkę przeciewnie, albo ją dzielimy, w szczególności na glebach lżejszych, na tą dawkę przeciewną i tą dawkę właśnie gdzieś tam, ją tak nazwijmy grudniowo-styczniowo-lutową, w zależności od tego, kiedy jest zastosowana. Jakie jest ryzyko, że podamy zbyt dużo potasu? Czy takie ryzyko w ogóle istnieje w kontekście kompleksu sorpcyjnego gleby, ale przede wszystkim antagonizmu z magnezem? Jeżeli ich będzie zbyt dużo może tego potasu względem magnezu.
No to jest bardzo akurat trudne pytanie, Paweł. Dlaczego? No z tego względu, że te nasze nawożenie powinno być z jednej strony oparte o to, ile mamy tego potasu w glebie, czyli o zasobność gleby, a z drugiej strony też w oparciu o to, jakie my jesteśmy w stanie uzyskiwać plony, czyli o potrzeby tutaj pokarmowe roślin. I trzeba mieć na uwadze to, że potas jest tym składnikiem antystresowym, który z jednej strony możemy powiedzieć, że kontroluje gospodarkę wodną rośliny, z drugiej strony kontroluje pobieranie i przemiany azotowe i tak możemy tych funkcji bardzo wiele tutaj wymieniać, które skutkują tym, że nawet jeśli mamy tutaj stres, a nie jest on zbyt głęboki, to częściowo ten stres jest złagodzony tutaj przez właśnie ten składnik pokarmowy. Stąd też, patrząc z tego punktu widzenia, kilkadziesiąt lat temu, to były dokładnie lata 50., 60. ubiegłego wieku, gospodarka nawozowa została przekierowana szczególnie w tych gospodarstwach towarowych wysokoprodukcyjnych na stosowanie większej ilości potasu. To trzeba mieć świadomość, że ten składnik w tych warunkach pogodowych, które są nieprzewidywalne, no często nam ratuje plon i czy ratował nam plon w przeszłości. I z tego punktu widzenia, jeśli teraz odnosimy do tych badań w kontekście chociażby kompleksu sorpcyjnego, to bardzo często możemy mieć taką sytuację, o której wspomniałeś, że w kompleksie sorpcyjnym Będzie nadmiar potasu w stosunku do magnezu. Bo takie badania tutaj bardzo często do mnie docierają i wtedy generalne zalecenie jest takie, żeby zwiększyć nawożenie magnezem, a obniżyć nawożenie potasem, bo jeśli damy więcej tego magnezu, to ten potas, który jest w kompleksie sorpcyjnym, gdzieś przejdzie łatwiej do roztworu glebowego, a rośliny, jak wiemy, pobierają składniki pokarmowe, w tym potas z roztworu glebowego. Boję się tego podejścia, bo to, że jest za mało magnezu w tym kompleksie sorpcyjnym, nie oznacza, że jest za dużo potasu. Trzeba mieć świadomość, że ten składnik nadal powinien być pobierany szczególnie przez rośliny liściaste w największych ilościach. Stąd też nie chciałbym, żeby zrobić tylko kompleks sorpcyjny i na podstawie kompleksu sorpcyjnego podejmować decyzję, czy ja na przykład mocno ograniczam, czy nawet zaniecham nawożenia potasem, a tylko pójdę w kierunku magnezu, bo uważam, że to jest droga donikąd, bo rola tego składnika, czyli potasu, jest tak duża, że nie chciałbym pójść w kierunku tego, że te nieprzewidywalne warunki pogodowe i gdzieś ograniczone możliwości pobrania tego składnika no mogą skutkować tym, że te plony z jednej strony będą niższe, a z drugiej strony będą w większym stopniu zależne od tych mniej sprzyjających warunków, które praktycznie co roku nas doświadczają, bo to, że występują warunki stresowe, myślę, że wszyscy się zgodzimy. Czasami ten stres jest głębszy, trwa dłużej, czasami krócej, ale trzeba mieć świadomość, żebyśmy przypadkiem tutaj nie wylali dziecka z kąpielą. Dlaczego? Bo też docierają do mnie takie analizy glebowe, gdzie z kompleksu sorpcyjnego wynika, że potasu jest nadmiar w stosunku do magnezu, często też w stosunku na przykład do wapnia i wapń jest tym czynnikiem limitującym, ale to już jest osobny temat. Natomiast patrząc na analizę podstawową, którą rolnik też przy okazji w tych samych glebach wykonał, okazuje się, że na przykład zasobność jest na poziomie średnim, wcale nie jest wysoka czy bardzo wysoka, mówię tutaj o zasobności w potas, a na przykład jest niska, niska zasobność magnez, więc w tym momencie, żeby wyregulować tutaj ten kompleks sorpcyjny przy okazji, to poszedłbym w kierunku tego, że robię te standardowe nawożenie potasem, może nie w jakichś super ilościach, ale te standardowe nawożenie tutaj przeprowadzam, a w większym stopniu doceniam ten magnez, żeby to nie poszło tak, że przez ostatnie lata nawoziłem jednokierunkowo lub prawie jednokierunkowo potasem, no to teraz zmienię strategię, będę nawoził jednokierunkowo magnezem, o tym potasie zapominając. Jeszcze raz chcę podkreślić, rola tego składnika jest zbyt ważna, szczególnie w tych mało przewidywalnych warunkach pogodowych. Jest to składnik antystresowy, żeby tutaj sobie od razu na podstawie tego kompleksu sorpcyjnego zrezygnować właśnie z nawożenia, czy mocno ograniczyć nawożenie tym składnikiem, bo jeszcze raz podkreślę, Dlaczego w tych latach 50., 60. przeszliśmy w kierunku właśnie nawożenia ukierunkowanego na potas? Dlatego, że zobaczyliśmy, że to się po prostu opłaca, że te plony są wyższe, że te plony są bardziej stabilne i że ten potas daje nam tę stabilność plonów, więc nie chcę pójść w kierunku tego, że nagle pójdziemy w inną analitykę gleby i zmienimy nasze podejście do nawożenia, co jest też ważne. Jest to składnik, który powinien być pobierany w dużym stopniu też z podglebia, jeśli mówimy teraz o szczególnie roślinach liściastych, jak burak cukrowy czy jak rzepak, czyli z tego punktu widzenia też trzeba zaplanować tak nawożenie, żeby w tym podglebiu ta odpowiednia zasobność składnika się znalazła, co oczywiście nie umniejsza roli magnezu, bo musimy mieć tutaj zbilansowane te składniki i standardowo przyjmujemy, że ta akumulacja w zależności oczywiście od grupy roślin i tak dalej, ale zawsze jest ze wskazaniem na potas i to jest kilka razy więcej powinno być akumulowanego potasu niż magnezu, co daje wtedy nam co? Najlepszą gospodarkę azotową i efektywne gospodarowanie wodą.
No i w ogóle magnez jest takim też składnikiem czy pierwiastkiem, który przecież ma bardzo dużą rolę w kontekście transportu cukru między innymi, prawda, czy w kontekście przenoszenia energii, ten kompleks.
Tak, tak samo jak potas. Tak samo jak potas. Trzeba mieć świadomość, że akurat magnez jest i fosfor to są składniki energetyczne. Magnez jest odpowiedzialny chociażby za dystrybucję tutaj asymilatów, które są tworzone w liściach, czy do korzenia, czy do nowych liści. Rola magnezu jest oczywiście też nie do przecenienia, tylko chciałbym, żeby to wybrzmiało. Dlaczego? Bo ostatnio spotkałem się z taką retoryką, że z każdej analizy prawie kompleksu sorpcyjnego wynika, że tego potasu jest za dużo w stosunku do magnezu, więc takie najprostsze postępowanie: ograniczmy nawożenie potasem, zwiększmy nawożenie magnezem. Nie.
Znaczy to jest prawda tylko w jednym przypadku, jak mamy dużą zasobność potasu.
Tak, ja zdaję sobie sprawę, że mogą być takie sytuacje i z drugiej strony, no jeśli mamy gleby z większym kompleksem sorpcyjnym, no to też zdaję sobie sprawę, że w tym kompleksie sorpcyjnym tego potasu też są duże ilości i można gdzieś bardziej efektywnie tym składnikiem nawozić, co nie znaczy, że mamy zrezygnować z nawożenia czy mocno ograniczyć nawożenie, bo efektywne to jest znowu w większym stopniu doceniam to, co mam w glebie i patrzę, ile faktycznie ja później zabieram tego składnika w plonie głównym. Dlaczego? No bo trzeba mieć świadomość, że jeśli spojrzymy chociażby z punktu widzenia rzepaku, no to 80-70 kg na jedną tonę nasion plus odpowiednia masa słomy to jest akumulacja jednostkowa. Natomiast zabieram w plonie głównym około 10 kg tego składnika, czyli przy 4-5 tonach zabieram 40-50 kg, a biorąc na przykład 4 czy 5 ton, no to warto zwrócić uwagę, że to są wartości ponad 300, prawie 400 kg składnika, akumulacja całkowita, z czego wynoszę tylko część, więc to jest też bardzo ważne.
Panie profesorze, jak gdyby w tym temacie na pewno jest dużo takich niedomówień. Zresztą profesor Kabała, z którym rozmawiałem ostatnio, też powiedział, że nie zna innego takiego kraju jak Polska, gdzie jest tyle technik analizy gleby, które są w praktyce wykorzystywane i one czasami się nawzajem wytrącają w kontekście gdyby takiej prawidłowości przekazu.
No myślę, że bardzo, bardzo cenna uwaga pana profesora. Dlaczego? No bo ja akurat chciałbym, żeby te metody, które są stosowane do analizy agrochemicznej gleby, żeby później na tej podstawie móc doradzać i prowadzić rzetelne nawożenie, były przede wszystkim w Polsce zwalidowane. I teraz pytanie jest takie podstawowe, czy metoda, którą tutaj już mamy od wielu, wielu lat, bo to od dziesięcioleci można oznaczać kompleks sorpcyjny, czy ona została rzeczywiście zwalidowana do obecnych warunków i do obecnych możliwości plonotwórczych tych odmian, które mamy do dyspozycji, bo to, że ktoś zrobił badania w latach 60. czy 70., bo takie publikacje są, gdzie podane są te optymalne relacje tych kationów zasodowych, czyli wapnia, magnezu, potasu i sodu, to nie oznacza, że to ma takie samo zastosowanie w chwili obecnej, kiedy te możliwości plonotwórcze są roślin zdecydowanie większe. I to samo zresztą dotyczy tej analizy podstawowej, czyli czy metody Egnera-Rima dla fosforu i potasu, czy metody Schachsabela dla magnezu. Liczby graniczne też zostały opracowane kilkadziesiąt lat temu. Natomiast dzisiaj w zaleceniach nawozowych my bardzo często tutaj inaczej interpretujemy wyniki tych liczb granicznych, bo wiemy, że są też inne możliwości plonotwórcze tych roślin, które Państwo mają w swoich gospodarstwach.
To jest temat bardzo, bardzo szeroki, też będziemy się na pewno w jakiś sposób przyglądać temu, bo znaczy, żeby też wytłumaczyć, żeby też znaleźć jakiś wspólny mianownik w tym wszystkim, bo trochę tak jest, że jak ktoś w coś wierzy, bo mu to zadziałało, czy też mu się sprawdza, no to też będzie chciał pewną ideę przekazywać dalej, prawda? Więc.
Oczywiście, ale z drugiej strony też trzeba mieć świadomość, że jeśli mamy glebę, tak jak tutaj Paweł wspomniałeś, zasobną w potas i to nam wyjdzie w kompleksie sorpcyjnym, że ten kompleks sorpcyjny jest o dużej pojemności, to ja zdaję sobie sprawę też w tej miejscowości akurat, gdzie dzisiaj nagrywamy spotkanie, robiłem badania do swojej pracy doktorskiej w latach 90. i też mieliśmy takie doświadczenie statyczne, które profesor Grzebisz, który wówczas był kierownikiem katedry, w której pracuję, czyli chemii rolnej i biogeochemii środowiska, przez kilkadziesiąt lat nie nawoziliśmy potasem, mieliśmy taki obiekt doświadczalny i wcale to nie było tak, że nam drastycznie tutaj spadała zasobność gleby, bo jeśli mieliśmy właściwy recykling resztek roślinnych i wynosiliśmy tylko plony główne, co nie zmienia faktu, że w tym doświadczeniu zawsze różnice na korzyść tych obiektów, które były nawożone, no były w sytuacji, kiedy były bardziej drastyczne warunki pogodowe, było więcej tych czynników stresowych, to tylko podkreśla, że ten potas ma bardzo wiele funkcji, ale jest tym składnikiem przede wszystkim antystresowym, a tak jak tutaj wspomniałem wcześniej, tych stresów nam po prostu w ostatnich latach no nie brakuje.
Panie profesorze, ale wróćmy teraz może do tej aplikacji potasu jesienno-zimowej.
Czy możemy połączyć potas z azotem, na przykład z mocznikiem, jeżeli to będzie jeszcze teraz w listopadzie?
No nie ma żadnego problemu, akurat te nawozy się tutaj nie wykluczają i można je stosować łącznie, żadne niekorzystne zjawiska tutaj nie zajdą, więc żadne straty tutaj nie będą spotęgowane.
A jak podejść do nawożenia uzupełniającego potasem, jeżeli ktoś dał na przykład gnojowicę albo obornik przed siewem? Czy to wymaga? Znaczy wiadomo, zależy od dawki jeszcze jaka była, prawda?
To wszystko zależy tak naprawdę od dawki i jaką ma zasobność w glebie, bo to są te czynniki nadrzędne, natomiast trzeba mieć świadomość, że jeśli ta gnojowica była zastosowana w dużych ilościach, to tego potasu też wprowadziliśmy dosyć dużo i trzeba mieć też świadomość, że ten składnik nie wchodzi tutaj w połączenia organiczne, czyli w tej formie, w której jest pobierany jako kation K+, w tej samej formie znajduje się czy w roślinie, czy w gnojowicy, więc wystarczy, że nie nastąpi pełen rozkład tego nawozu, już potas jest w stanie przejść tutaj do roztworu glebowego czy do kompleksu sorpcyjnego.
Ale
Stąd też przyjmuje się, że wykorzystanie tego składnika z gnojowicy czy z nawozów mineralnych jest bardzo porównywalne. Także to jest w granicach 50-60% w roku zastosowania. Także oczywiście może nawozy mineralne od razu dadzą ten składnik do roztworu glebowego i następnie do kompleksu. Ta gnojowica, te pewne przemiany muszą zajść, ale w całym sezonie wegetacyjnym te wykorzystanie jest bardzo zbliżone, co skutkuje tym, że w dużym stopniu można tutaj w tym nawozie wprowadzić ten składnik i czy traktować jako jedyne nawożenie. Wszystko zależy od zasobności gleby.
tak jak sobie myślę, w ostatnich latach raczej rzadko widziałem braki potasu na roślinach w takiej fazie jak teraz, w rzepaku. Gdyby nie były to niedobory, które by występowały jakoś super bardzo często. Zresztą też pokażemy teraz na zdjęciu z kalkulatora K+S, jak te objawy wyglądają. Jak to wygląda z Pana perspektywy? Bo raczej chyba faktycznie tych niedoborów widzieliśmy mało.
Powiem inaczej, generalnie trzeba mieć świadomość, że ta akumulacja jesienna jest porównywalna bardzo często do akumulacji azotu, także to jest naprawdę, to są wartości często przy przerośniętych roślinach rzepaku, które przekraczają 100 kg potasu. Zgodzę się z Tobą, że częściej obserwujemy te objawy niedoboru azotu, ale co trzeba mieć też na uwadze? No mianowicie to, że te wizualne symptomy, które my jesteśmy w stanie ocenić, że to jest niedobór czy azotu, czy potasu, czy fosforu, czy innych składników pokarmowych, one się pojawiają przy większym niedożywieniu rośliny. I to nie jest tak, że zawsze jest tak samo, czyli na przykład, że deficyt w stosunku do optymalnego odżywienia jest na poziomie 20-30%, to wtedy już mam na przykład żółty liść czy antycyjanowy liść, który świadczy o deficycie któregoś ze składników pokarmowych. Więc patrząc z punktu widzenia potasu, trzeba mieć na uwadze, że ta podaż, która jest w glebie, jeśli to nie są gleby o niskiej czy bardzo niskiej zasobności, wystarczy do tego, żeby te objawy się nie pojawiały w tym okresie jesiennym, co nie zawsze oznacza, że te rośliny są dobrze odżywione przed zimą i że mają właściwą tą gospodarkę przykładowo cukrami.
A to jest ten warunek podstawowy przygotowania do zimy. Stąd też zawsze wskazane jest to, żeby szczególnie w tych stanowiskach bardziej ubogich w ten składnik, część tego potasu zastosować przed siewem, żeby spełnić ten warunek dobrego odżywienia w tym okresie jesiennym, co z drugiej strony ma przygotować te rośliny do zimy. Natomiast te późno jesienne nawożenie, przyspieszenie, przesunięcie tego terminu z wczesnowiosennego na późno jesienne znowu ma skutkować tym, że kiedy ta dynamika akumulacji będzie największa w okresie wiosennym, czyli w tym okresie od ruszenia wegetacji do kwitnienia, żeby już ten składnik czekał gotowy do pobrania, a nie żebyśmy się zastanawiali, czy on aby się dobrze przemieścił i czy będzie pobierany tylko z górnej warstwy, może z głębszej. My chcemy, żeby był pobierany zarówno z tej warstwy uprawnej, jak i z podglebia, to wtedy ta efektywność żywienia tym składnikiem jest najwyższa.
Mhm. Ostatnie pytanie, panie profesorze, związane z potasem. Czy bać się tej formy chlorkowej, którą najczęściej stosujemy w kontekście zasolenia ewentualnych gleb?
Bym powiedział tak, no, rośliny uprawne to nie jest warzywnictwo, więc w tym momencie tutaj byłbym ostrożny z tym zasoleniem. Oczywiście zawsze może wystąpić zasolenie, ale przy racjonalnym stosowaniu nawozów to będą dominowały formy chlorkowe, no bo one są tańsze, więc tutaj pod tym kątem akurat dziś nie wyeliminujemy stosowania soli potasowej, nie wyeliminujemy stosowania korn-kali, czy nie wyeliminujemy nawozów NPK, które też bazują na soli potasowej, no bo to się po prostu opłaca i to jest tańsze. Tym niemniej te rośliny, które standardowo nawozimy poza ziemniakami z tych podstawowych roślin uprawnych, one nie są wrażliwe tutaj na chlorki, więc jeśli jest to racjonalne nawożenie, a myślę, że takie jest, no bo przy obecnych cenach nawozów nie wierzę, żeby ktoś luksusowo tutaj stosował nawożenie potasem, nie powinno to stanowić zagrożenia tutaj do rozwoju tych roślin, które mamy.
Panie profesorze, bardzo dziękuję. Myślę, że możemy zachęcić do rozważenia tego, żeby te nawozy, czy to potasowe, czy magnezowe, magnezowo-siarkowe podawać po prostu z wyprzedzeniem. Nie powiemy jak dużym, bo to trochę zależy też od regionu Polski, od warunków pogodowych. To trzeba trochę w własnym sercu, tak w cudzysłowie, rozważyć, prawda, jakie te scenariusze mogą być, ale
Co nie zmienia faktu, że jeśli bym miał tutaj podejmować to ryzyko, to zdecydowanie uważam, że efektywniejsze jest stosowanie w tym okresie listopada czy w okresie grudnia, niż patrząc oczywiście na przebieg warunków pogodowych, niż stosowanie w styczniu, w lutym czy w marcu, no bo bardzo często wtedy już ta ilość i rozkład opadów nie zapewniają do końca efektywnego wykorzystania tych nawozów. Stąd też sam zalecam przesunięcie tutaj na te ostatnie miesiące kalendarzowe roku. Natomiast co jest też ważne, że patrząc na tą ilość i rozkład opadów, nawet przy tym styczniowym czy lutowym nawożeniu może ta efektywność jest mniejsza, ale z tym potasem nic się nie powinno zdarzyć, więc on dotrwa do tej rośliny następczej. No ale Efektywne stosowanie nawozu właśnie nie o to chodzi.
Nie o to chodzi, nie?
Polega na tym, że mają te nawozy działać w roku zastosowania, bo tak samo jak już dawno odeszliśmy od luksusowego nawożenia fosforem, czyli raz na kilka lat, ze względu na przemiany, jakie tutaj dotyczą tego składnika, to tak samo to dotyczy czy magnezu, czy potasu, czy siarki, o których dzisiaj mówiliśmy. Te składniki mają być efektywnie wykorzystane w tych roślinach, które są aplikowane.
Panie profesorze, bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
A Was zachęcam do tego, żebyście też spojrzeli na to w taki sposób, że nawozimy nie po to, żeby ten nawóz nawieść, tylko po to, żeby on zadziałał i został przez rośliny pobrany. Więc napiszcie, co o tym myślicie w sekcji komentarza, jakie są Wasze przemyślenia. Zachęcam do komentowania, subskrybowania kanału e-pole. No i do zobaczenia w następnych materiałach, może już nie polowych, raczej podcastowych. Do zobaczenia, cześć!